Zapiekanka!
Dobra, dawaj, żółta.
Dobra, już.
Bo nie mamy czasu, bez jajcu.
Koniec. Koniec. Ja mam mnóstwo roboty, zaraz przerwa i będzie tutaj bardzo dużo ludzi. Pamiętajcie o kolejce. Zapraszam.
I chowamy długopisiki.
No.
Nie, żółta, no już mów.
Zdejmij okulary najpierw, założysz.
Poczekajcie, najpierw co ja mam powiedzieć.
Wymyśl, co masz powiedzieć.
Znasz Jagodę?
Ale nie nagrywajcie mnie już!
No ale powiesz tak. Jagoda? Znam Jagodę. Kupowała u mnie obiad.
Tosty
No to teraz będę jej dawać większe porcje.
I tosty, i krzyk, krzyknij na koniec.
Podwójną porcję!
Patrz, jak stoi się cieszy.
Ale to A najlepsza będzie Tyśka, jak powie. To Jagoda jest w ciąży? Ja myślałam, że ona przytyła.
Dobra, no już.
Jagoda jest w ciąży? To ja, ja, ja znam Jagodę. Ona brała u mnie obiad. To moment, ja teraz muszę zapisać dwa! Zapiekanka!
Żółtej nie widać spoza tych
Widać, widać.
To co ja mam zrobić?
Dlaczego panią cały czas nagrywa?
O! Tu jest taki taboret.
Cicho bądź.
Spoko w sumie. Dobra, dawaj jeszcze raz, żeby wygrać.
A która Jagoda? Ta, ta z trzeciej E? No, ona, bie, ona bierze obiad przecież. To ja co, mam zapisać dwie porcje, tak? Jak ma na imię?
Tak kiepsko jesz.
No wiem, bo ja, ja, ja nie wiem, co ja mam mówić.
No dobra, no to już pierwsze mamy, to będzie. Będzie. Starczy tego.
Ale to czekaj, no ja nie wiem, co mam powiedzieć. To była przecież próba.
No, Jagoda? Znam Jagodę.
No i co dalej?
No, to ma być krótkie, tylko to są takie...
Jagoda, znam Jagodę i co dalej?
Kupuję u mnie obiad.
No przychodzi u mnie ktoś kupuje yy, i nie musi być obiad.
Bierze u mnie nie obiad, bo musi być podwójna porcja.
Nie, o nie, nie, nie. No to dobrze, niech będzie obiad.
Teraz jak w ciąży, to
No.
Mogę coś zjeść?
podwójna porcja.
Chcesz kupić?
Tak, proszę!
Nie, ja nie, nie, nie.
No chodź.
No, no chodź, no ja...
No tu!
Co, ja nie umiem liczyć, tak? To, że mam do, dopuszczając z matmy, to nie znaczy, że cię nie wydam, chodź.
Nakrzycz na ludzi, że rysują pułapkę.
Mam wyliczone, także spoko.
I nie rysować. Chcesz wyjść z
No chodź.
Ale moment, ja muszę sobie.
bufetu? Ty, ej, chcesz wyjść z bufetu? Schowaj to.
Zeszyt schowaj.
Schowaj to.
Głośniej!
Dobra.
Schowaj to.
No ty, ja może nie biorę nawet.
Dobra, to jeszcze raz i już koniec.
Dlaczego to cały czas o nagrywaniu?
No nie, nie wiem, ten pan to ma za dużą chyba pamięć w telefonie.
Tak, Jagoda.
Jak mi się
Ale
Znam Jagodę.
wydaje.
nie, słuchaj.
Brała u mnie obiad.
To ma być krótkie, wszyscy mają...
Ej, weźcie kogoś, to weź ty, jakbyś przyszła do mnie i że Jagoda jest w ciąży.
Dzień dobry.
No.
Nie no, tak nie ma w trudnych sprawach, nie oglądałaś trudnych spraw.
No właśnie nie.
To właśnie my wiemy, jak jest.
Ja też nie oglądałam.
No to to mają być takie krótkie, wycięte z kontekstu. Słyszysz? Żółta, słuchaj mnie, a
Jagoda?